Wpadka w Milionerach. Nie było poprawnej odpowiedzi na pytanie. Teleturniej od września tego roku przeniósł się z TVN-u do Polsatu i już w pierwszym tygodniu emisji programu w nowej stacji zaliczono wpadkę. Pytanie było następujące. Na parkingu jest 9 sedanów i są 3 SUV-y. Ile procent wszystkich aut stanowią SUV-y? No i pytanie ogólnie jest oczywiście banalne. 9 sedanów plus 3 SUV-y, czyli łącznie 12 samochodów. 3 z nich to SUV-y, czyli 1/4, no to mamy 25%. No tyle, że w odpowiedziach pojawiły się jedynie ułamki dziesiętne. 1 dziesiąta, 25 setnych, 5 dziesiątych, 75 setnych. W oczy rzuca się tu oczywiście odpowiedź B, czyli 25 setnych. No bo moglibyśmy to oczywiście zapisać jako 25%. No ale to nie jest poprawna odpowiedź, bo w pytaniu już mamy wyraźnie, ile procent wszystkich aut. Więc jeśli damy odpowiedź B, to to będzie 25 setnych procent, bo odpowiadamy na pytanie, a powinno być po prostu 25%. 25% to 1 czwarta, a 25 setnych procent to 1 czterechsetna. A to spora różnica, więc albo w odpowiedziach powinna znaleźć się wartość 25, albo w pytaniu zamiast o procenty powinniśmy zapytać na przykład, jaka część wszystkich aut. Warto też zaznaczyć, że uczestniczka również zauważyła tę nieścisłość, więc chapeau bas. No ale wszystko zakończyło się szczęśliwie, uczestniczka zaznaczyła odpowiedź B, która była uważana za poprawną. A ty zaobserwuj po więcej ciekawostek.